W najbliższy weekend kilka tysięcy policjantów będzie czuwać nad bezpieczeństwem podróżujących.
Wejścia główne do cmentarza.
Akcja Znicz potrwa 4 dni od piątku do poniedziałku. W związku z Dniem Wszystkich Świętych i Zaduszkami ruch na polskich drogach będzie bardzo wzmożony, ale w teren wyjedzie też znacznie więcej patroli policyjnych.
Proszę, aby stosować się do ich poleceń. Proszę również, aby na siłę nie podjeżdżać pod wejścia główne do cmentarza, gdyż wszyscy tam się nie zmieszczą, a swoje pojazdy umieszczali na parkingach, które są przygotowane. W Wieluniu jak co roku jest przygotowany duży parking na terenie szpitala.
Pamiętajmy, że od 31 sierpnia osoby poruszające się wieczorami poza terenem zabudowanym mają obowiązek noszenia elementów odblaskowych. Policjanci będą przypominać o tym obowiązku.
Proszę również o to, aby osoby, które mieszkają w pobliżu cmentarzy, pozostawiły swoje samochody w miejscach parkowania i przespacerowały się. Zmniejszy to ruch, zmniejszy to zagrożenie.
W Wieluniu organizacja ruchu i parkingów jest podobna jak w minionych latach. Większa liczba funkcjonariuszy będzie czuwać nad zachowaniem porządku parkowania oraz płynności ruchu w okolicy cmentarza.
Nie zmienialiśmy rozwiązania z poprzednich lat, gdyż ono zdawało egzamin i nie zmienialiśmy, gdyż ludzie są już tutaj przyzwyczajeni do takich zmian ruchu drogowego i nie chcieliśmy wprowadzać, szczególnie w taki dzień, innych zmian. Ludzie w większości jeżdżą, że tak powiem, na pamięć i mówię, zostawmy to, co było, bo sprawdzało się to i myślę, że w tym roku również się to sprawdzi.
W tłumie ludzi na cmentarzu warto zwrócić szczególną uwagę na portfele i torebki. Policja apeluje także o dopilnowanie dzieci.
Będziemy dbali o to, aby bezpiecznie wszyscy ludzie dotarli do nekropolii, jak również aby bezpiecznie było na samych cmentarzach. Nie należy zabierać na cmentarze większej ilości pieniędzy, jak również cennych przedmiotów. W żadnym wypadku nie powinniśmy trzymać portfeli w zewnętrznych kieszeniach. Pamiętajmy, że tłok to doskonała okazja dla kieszonkowców, którzy będą wykorzystywać tego rodzaju sytuacje. Pamiętajmy również o tym, że będąc na cmentarzu, zadbajmy o bezpieczeństwo najmłodszych. Pamiętajmy, aby nigdy żadne dziecko nie oddalało się od swoich rodziców lub opiekunów. To jest bardzo dużo ludzi i istnieje taka możliwość, że dziecko może się zgubić. Pamiętajmy, aby nawet na chwilę nie spuszczać z oczu swoich torebek czy saszetek, nie pozostawiać ich na ławkach przy grobach. Pamiętajmy o tym, a przede wszystkim starsze osoby powinny zadbać o to, aby nie pozostawać same w trakcie porządkowania grobu, czy też już będąc na cmentarzu w trakcie święta, żeby zawsze były z nimi krewni lub osoby towarzyszące. Jeżeli będziemy wyjeżdżać gdzieś do dużych miast, pamiętajmy o tym, aby poruszać się tam komunikacją miejską. Dojazd do nekropolii w dużych miastach może być naprawdę znacznie utrudniony. Absolutnie w tych dniach nie możemy jeździć na pamięć, bo będą zmiany organizacji ruchu. Jeżeli będziemy parkować pojazdy, to parkujmy je w miejscach do tego wyznaczonych, tak żeby nie blokowały w żaden sposób wyjazdu. Pozamykajmy swoje pojazdy i oczywiście uruchommy urządzenia alarmowe. Nie zostawiajmy w samochodach cennych przedmiotów. W tych dniach na drogach pojawią się tak zwani niedzielni kierowcy. Poruszajmy się bardzo, bardzo ostrożnie.